Na zewnątrz trochę wieje, ale musicie usłyszeć dźwięk zamykania maski tego samochodu, bo jest bardzo urzekający. Siemanko moi drodzy, dzisiaj przed Wami Toyota RAV4, samochód z 2020 roku z przebiegiem niespełna 40 tysięcy kilometrów. Mamy tutaj hybrydę, na którą składa się 2,5-litrowy silnik benzynowy i silnik elektryczny. Zespół hybrydowy generuje 220 koni mocy, zatem brzmi to bardzo zachęcająco i zaraz odpowiemy sobie na pytanie, jak to jeździ, czy to jest dynamiczne i jak wnętrze aktualnej Toyoty RAV4 jest wykonane. Wnętrze tego samochodu jest bardzo nowoczesne i bez wątpienia może się podobać. Zaraz odpowiemy sobie na pytanie, z jakich wykonane jest materiałów, a zaczniemy od kierownicy. Kierownica bardzo dobrze leży w dłoniach, skóra jest wysokiej jakości, ładnie poprzeszywana. Mamy tutaj również elementy ozdobne. Niestety skrzypi. Mamy dużo przycisków, przy pierwszym kontakcie jest trudno się w tym wszystkim połapać, ale spokojnie z biegiem czasu wszystko da się ogarnąć. Zegary fizyczno-wirtualne. Zamiast obrotomierza mamy wskazówkę, która pokazuje, kiedy ładujemy, kiedy jedziemy eko, a kiedy mamy pełną moc. Na środku ekran niezbyt wysokiej jakości, bardzo rozbudowany komputer pokładowy. Jest tutaj też dużo ustawień samochodu. No, zaznajomienie się z tym wszystkim zajmuje dłuższą chwilę. Po prawej klasyczne zegary od poziomu paliwa i temperatury silnika spalinowego. Na środku mamy całkiem spory ekran inforozrywki, który niestety nie jest zbyt wysokiej jakości. Jest też doklejony tutaj tak troszeczkę na siłę. Jest to zmora współczesnej motoryzacji. Całe szczęście mamy tutaj najważniejsze funkcje pod menu wyciągnięte na fizyczne przyciski. Ekran oczywiście jest dotykowy, nie jest zbyt responsywny. Zobaczmy, jakiej jakości jest kamera cofania. Mamy skręcające linie, poniżej kratki nawiewów, które wyglądają według mnie ciekawie za sprawą tego, że mamy tutaj tylko jedno żeberko do regulacji. Panel klimatyzacji posiada ogromne pokrętła, jest dwustrefowa. Bardzo przyjemnie się to klika, muszę przyznać.
Wyłącznik kontroli trakcji, podgrzewanie foteli, informacje o wyłączeniu poduszki, poniżej 12-woltowe gniazdo, gniazdo USB, ładowarka indukcyjna, którą włączamy przyciskiem. W markach premium po prostu kładziemy telefon na ładowarkę i on zaczyna się ładować, zaś w Toyocie trzeba to włączyć ręcznie. Obok lewarka zmiany biegów, który całkiem nieźle leży w dłoniach, mamy przyciski od hamulca ręcznego i od wyborów trybów jazdy. Bardzo mały schoweczek, w sumie nie wiem na co, bo nie pomieści on nawet kluczyka od tego samochodu. Kluczyk wygląda tak, bardzo prosty, dedykowany do modelu. W Toyocie tak się właśnie robi. Przycisk EV Mode, możemy nim wymusić jazdę tylko na silniku elektrycznym, natomiast i tak, gdy wciśniemy pedał przyspieszenia troszeczkę mocniej, to i tak włączy się silnik spalinowy. Tutaj cup holdery. Gdy oglądacie moje filmy, możecie się dziwić, że ja zawsze mówię o gumowym wykończeniu, które można wyjąć do wyczyszczenia. Tutaj takiego wykończenia nie ma. Ja ten samochód sprzątałem do nagrań. No i jak ja mam to wyczyścić? Mamy w tym aucie taki motyw trójkącików, który w bardzo wielu miejscach nam się powtarza. No to jest akurat fajne, bo to jest dbałość o szczegóły. Nawet w podłokietniku. Mamy właśnie tutaj taką demontowalną tackę. Schowek jest bardzo duży, wykończony no tak typowo dla Toyoty, czyli na spód jest walnięta szmatka. Mamy gniazdo 12-woltowe. No, całkiem, całkiem praktyczny, natomiast słabo wykończony schowek. Podłokietnik jest przeszyty sztuczną skórą, jest bardzo komfortowy. Podoba mi się ta półeczka, bo pasażer może sobie tutaj odłożyć telefon. Schowek, który jest wykonany z tandetnego plastiku, nie jest również zbyt pojemny. I zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj Toyotę RAV4, czyli samochód no drogi, a nie mamy nawet podświetlenia tego schowka. No powiem Wam, że to jest po prostu żałosne ze strony Toyoty. Ciekawostką są kieszenie w drzwiach, bo Toyota tutaj dumnie zaznacza, że jest to miejsce na butelkę, ale mam tutaj cisowiankę, która ma dosyć wąską butelkę i to naprawdę trzeba upychać. Schowki w drzwiach wykonane są również z tandetnego plastiku, nie mamy tutaj żadnego miękkiego wykończenia. Doły drzwi, plastik, tutaj ala skóra. Góra jest za to bardzo mięciutka, ładnie poprzeszywana. Tutaj również mamy to przeszycie. Bardzo ciekawie to wygląda. Jest mięciutkie, przyjemne w dotyku. Deska rozdzielcza jest bardzo, ale to bardzo miękka.
Ale jak się ją wciska, to ona cała pracuje. Tablecik również nam troszeczkę pracuje i niestety, ale się odzywa. Na podsufitce mamy miejsce na okulary miękko wykończone. Lampki zwykłe, żarówkowe, co w tak młodym samochodzie troszeczkę <laughs> nie pasuje. Daszki przeciwsłoneczne są wykonane z plastiku, jest to mega twarde. Podświetlane również zwykłą żarówką. Podsufitka, no to jest, proszę Państwa, Toyota. To jest po prostu karton z takim wzorkiem. Ja nie wiem, czy to w ogóle jest materiał, ale jest jakość po prostu bardzo mizerna. Cykorłapki miękko opadające, słupek B plastikowy, regulowany punkt pasa. W aucie niestety widać kolor nadwozia. Słupek A również jest plastikowy. Tunel środkowy, plastik, fantastic. Taki typowy chamski plastik, który nie jest ani przyjemny w dotyku, ani ładny dla oka, ale jest praktyczny, bo jak uwalimy ten samochód jogurtem, lodami albo kawą, to wytrzemy szmatą i po problemie. No i chyba o to w Toyocie chodzi, bo to są samochody, które kupują matki z dziećmi, kupują to starsi ludzie, więc oni oczekują od auta praktyczności, że to będzie ładne dla oka, łatwe do doczyszczenia i praktyczne. No to voila, Toyota idealnie się w to wpisuje. Boczek drzwiowy w całej okazałości wygląda tak. Podoba mi się dbałość o szczegóły, że na osłonie głośnika napisano RAV4. No taka mała rzecz, a cieszy. Fotele tego samochodu to taka typowa Toyota, czyli mamy ładnie wyglądający fotel o nietuzinkowym kształcie. Podoba mi się to, że zagłówek schodzi aż do oparcia, tworząc taką jednolitą całość. Ten fotel wygląda jak kubełkowy fotel sportowy. Trzymanie boczne jest naprawdę bardzo dobre, natomiast jakość tych tapicerek nie jest zbyt wysoka. Podoba mi się wzór tapicerki, bo on nawiązuje do tego wykończenia w schowkach. Siedzisko również jest wyprofilowane po to, żeby dobrze trzymało na boki. Ogólnie te fotele są całkiem wygodne, nie można im odmówić komfortu, natomiast no jak się tego podotyka po prostu, to czuć, że to taka tanizna, no. Taniość wykończenia tego samochodu widać po dywanikach. Zobaczcie, jak mizernej jakości są te hafty tutaj. No po prostu dramat. Tych dywaników nie da się odkurzyć. Ja ten samochód odkurzałem przez 1,5 godziny do nagrań i nadal widać ziarenka piasku. Dodatkowo wykładzina, która jest pod dywanikami, jest tak szorstka, tak nieprzyjemna i taka badziewna. Jej się nie da odkurzyć. To jest po prostu niemożliwe. Za kierownicą taka drobna półeczka na jakieś luźniejsze przedmioty albo karty. Tutaj przyciski od obsługi, na przykład właśnie klapy bagażnika.
Maska i wlew paliwa. Mamy samochód z 2020 roku, a my nadal musimy wciskać guzik, żeby otworzyć klapkę wlewu paliwa. No halo Toyota, no tak się po prostu nie robi. Mimo mojego narzekania na pewne niedociągnięcia, jeśli chodzi o jakość wykończenia tego samochodu, to siedzi się tutaj bardzo dobrze. Jest dużo miejsca nad głową, dużo miejsca na szerokość łokci. Po prawej mam bardzo komfortowy podłokietnik, który niestety nie jest w żaden sposób regulowany. Po lewej podłokietnik jest twardy, zapomniałem o tym wspomnieć, ale ogólnie jak się tutaj zasiądzie, to jest całkiem przyjemnie. Mamy duże powierzchnie szyb, bardzo duże lusterko, w którym wszystko widać. Zagłówek jest twardy i nieprzyjemny. No, to na minus. Ale ogólnie pozycja za kierownicą, wygląd wnętrza zachęca do podróżowania tym samochodem i do odbycia jazdy próbnej, którą zaraz odbędziemy, ale najpierw posłuchajmy sobie drzwi. No, taka typowa Toyota. I sprawdźmy, ile jest miejsca na tylnej kanapie. Ja ustawię sobie fotel tak, jak ja tutaj siedzę prawidłowo. I idziemy na tylną kanapę. A że Toyota to bardziej takie samochody dla matek z dziećmi, to założyłem odpowiednią czapeczkę. Powiem Wam, że miejsca z tyłu jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jakość wykończenia z tyłu jest taka sama jak z przodu. Mamy bardzo mikroskopijną kieszeń w drzwiach. Takie duże drzwi, a taka mała kieszeń. Mogli się tutaj bardziej postarać. Co śmieszne, w fotelu kierowcy nie mamy gazetownika, ale w fotelu pasażera mamy. Bardzo dziwne rozwiązanie. Czego nie lubię w Toyocie, to widocznych zamków od pokrycia foteli. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale generalnie można tutaj wygrzebać zamek i sobie to otworzyć i całą tą tapicerkę kupić drugą w salonie, gdy ta się ubrudzi albo się w jakikolwiek sposób zniszczy. Wykończenie spodów tych foteli również jest żałosne. W ogóle to jest na gumkach takich. No, ciężko jest to po prostu opisać. Musielibyście sami to podotykać i zobaczyć, jak beznadziejnie jest to wykończone. Kratki nawiewów z tyłu wyglądają jak w jakimś ułazie albo w traktorze. Ale mamy dwa gniazda USB. Cykor łapki mięciutko opadające, jest również haczyk. Mamy lampkę, oczywiście żarówkową. Kanapa oczywiście jest składana w proporcjach 60 na 40. Podłoga jest praktycznie płaska, także praktyczność bagażnika na wysokim poziomie. Boczek drzwiowy w całej okazałości wygląda tak. No i pokażę Wam ilość miejsca. Kierowca tego samochodu 1,74 m, fotel ustawiony prawidłowo. No i ja siadając sam za sobą mam miejsca jak na lotnisku. No naprawdę tutaj jest miejsca bardzo, bardzo dużo.
Również na głośnikach z tyłu mamy napis Toyota RAV4 i powtarzający się wszędzie motyw tych trójkącików. Ogólnie siedzi się tutaj dobrze. Kanapa jest komfortowa, mięciutka. Oparcie jest położone, zatem nie mamy tutaj wrażenia, że siedzimy na krześle. No, zagłówki no twarde, takie typowe toyotowskie zagłówki. Bagażnik tego samochodu na pierwszy rzut oka nie jest zbyt duży, natomiast ilość litrów macie napisaną tutaj. No jakość wykończenia tego wszystkiego jest taka sobie średnia. Również tutaj, gdzie jest ten dywanik, no w dotyku jest to słabe. Pod spodem mamy koło zapasowe i narzędzia. Tutaj możemy wymontować te dwa plasticzki i wtedy wejdzie nam roleta, nie musimy jej zostawiać w garażu. Mamy gniazdo 12V, lampkę z przyciskiem. No, są haczyki do mocowania siatki, ogólnie spoko. Mamy tutaj elektryczną klapę bagażnika i ja nie będę ciął tego filmu i zobaczycie, ile czasu zajmuje zamknięcie klapy. Tylko troszeczkę uwieje, więc wyciszę. Przejedźmy się Toyotą RAV4. Mamy tutaj skrzynię automatyczną, zespół hybrydowy, zatem ruszamy sobie na silniku elektrycznym. Silnik spalinowy odpala się przy prędkości około 45 km na godzinę. Nie da się tym samochodem jeździć tak jak niektórzy myślą, że kupią sobie Toyotę w hybrydzie i będą wymuszać tryb elektryczny i jeździć na nim do pracy codziennie. O, ładnie na gumie poleciał, bo on pod pewnym obciążeniem i tak włączy silnik spalinowy. Ogólnie chcąc jeździć hybrydą Toyoty na silniku tylko elektrycznym, trzeba z pedałem gazu obchodzić się bardzo delikatnie. Prowadzenie tego samochodu należy do przyjemnych doświadczeń. Jest to samochód jeżdżący bardzo lekko, komfortowo, zawieszenie jest ciche, układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny, przyjemnie sztywny. Słabe mamy tutaj wyciszenie od spodu, słyszymy szum opon, jest to typowe dla aut japońskich. Zespół hybrydowy w tym samochodzie generuje moc 220 koni i to zapewnia bardzo fajną dynamikę. Zaraz to sprawdzimy. Tryb sport i dzida. O, zerwało nam trochę trakcję. <laughs> Samochód bardzo mocno podniósł przód.
No bardzo dobrze się zbiera, jak na taką wielką krowę to jest samochód bardzo, bardzo dynamiczny. Dziwne są w tym samochodzie hamulce, bo one są generalnie bardzo dobre, ale gdy chcemy tym samochodem zatrzymać się do zera, to on to robi bardzo niechętnie, tak jakby ważył z 5 ton. Na środku mamy monitor energii, możemy sobie prześledzić, skąd się bierze moc w tym samochodzie. W tej chwili jedziemy na silniku elektrycznym. Troszeczkę bardziej docisnę, włącza się silnik spalinowy. Teraz odpuściłem gaz i hamulec. Auto zwalnia, ładując akumulator, a gdy naciśniemy hamulec, to ładowanie przebiega jeszcze szybciej. Co jest typowe dla aut elektrycznych i hybrydowych współczesnych, gdy jedziemy na silniku elektrycznym tak powoli, to słyszymy taki bardzo specyficzny dźwięk. On jest generowany na zewnątrz po to, żeby przechodnie słyszeli, że nadjeżdżamy, bo auto nie generuje przecież dźwięku silnika, zatem sporo ludzi się może zdziwić, że jedzie jakiś pojazd i właśnie po to jest ten dźwięk. Ten dźwięk jest taki, brzmi jak UFO, po prostu. Rozpędźmy się do 45 i zróbmy sobie test łosia. A bardzo dobrze, samochód ochoczo wykonał moje polecenie. Opony tutaj mocno piszczą, bo mamy 19 stopni na zewnątrz, a opony zimowe. Samochód dosyć mocno się przechylił, ale nie chciał mnie zabić, także na plus. Co zasługuje na uwagę, Toyota RAV4 obecnej generacji jest przecież samochodem bardzo dużym, ale jest również bardzo skrętna. Czyli manewrowanie tym samochodem na parkingu nie będzie jakimś dużym problemem. Podoba mi się łatwość i przyjemność odjeżdżania z prędkości 0. Jak sobie się zatrzymujemy, <laughs> co ten samochód wykonuje bardzo ciężko i niezbyt ochoczo, a potem ruszamy i to jest takie gładkie, takie jednostajne, takie przyjemne. Ogólnie ten samochód jeździ jak każdy współczesny większy SUV. Tak nijak trochę. On ma fajny układ kierowniczy, dobrze trzyma się drogi, jest komfortowy, jest taki jak wszystkie. Dobrze, moi drodzy, szybkie podsumowanie. Toyota RAV4 ogólnie to jest samochód praktyczny, posiadający przestronne wnętrze, całkiem Spoko wyglądające, miejscami no wykonane w sposób nieadekwatny do ceny. Autko generalnie jeździ dobrze, mamy tutaj nowoczesny zespół hybrydowy, który no na rynku jest tak długo, że raczej nie mamy tutaj powodów do obaw, że to się zepsuje. Dynamika jest zadowalająca. Jest to samochód, który bez wątpienia może się podobać i wielu ludziom się podoba, bo przecież na drogach jeździ tego naprawdę bardzo dużo. No taki zwykły samochód, no. Zwykły samochód idealnie nadający się dla kogoś, kto ma trochę kasy i ma rodzinę i potrzebuje po prostu dużego, niezawodnego suwa z napędem, z automatem i najlepiej, żeby za dużo nie palił, gdy jeździmy nim w mieście. Proszę bardzo, voila, Toyota RAV4. Tego potrzebujesz. A jak potrzebujesz samochodu, który w jakiś sposób cię urzeknie, wzbudzi w tobie jakieś motoryzacyjne emocje i tak dalej, to od Toyoty wara, bo tutaj zupełnie takich rzeczy nie uświadczymy, chyba że kupimy sobie stare Toyoty albo kupimy sobie Toyotę Suprę. Pociąg jedzie, <laughs> fajnie. No ale Toyota Supra to przecież takie BMW w przebraniu. Także nie można powiedzieć o Suprze, że to prawdziwa Toyota. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zerknijcie w opis pod filmem i widzimy się w następnym materiale. Żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.